Siemanko, właśnie wstaliśmy, zajmujemy się zwykłymi, prostymi czynnościami, takimi jak wysikanie się. Hmm. Pogawędka.
Cheap Johnny Stefasi.
Spoko.
Velna.
Zaproś środka? Nie, to nie będzie dobre.
Popsoon.
Perga Wasem.
Furs.
Gaju.
Mm-hmm.
Aha, czyli na dzieciaku nie możemy więcej tutaj. Z czego ty się śmiejesz? Wynieść śmieci. Czemu nie chcesz naprawić telewizora? Tudzież telewizoru. Dobra, energię masz. Wszystko masz. Telewizora nie masz. Po co ci telewizor? Może rachunki za... Nie, nie ma rachunków zapłacenia, to bardzo dobrze. A, szczęście, nagrody szczęścia, wyposażenie, majsterkowanie. A pff, przydałoby się, żebym jakoś poćwiczył. Aha, czytasz już coś? Opowieści o wróżkach. I co ci to da? Zobaczymy, co ci to da. Bo tu coś rośnie, widzę. No, chyba nie, chyba po prostu, że książkę skończył. Co dzisiaj za dzień? Dzisiaj mamy wolne. Hmm, całkiem spoko. Majsterkujemy sobie troszeczkę. Tani prysznic. Majsterkuj, ulepszymy prysznic. Zimną wodę mamy. Stukaj, stukaj, rób. Tylko żeby się nam nie zapaliło. Mm, ale spoko, już zmajsterkowałeś to. Samoczynne czyszczenie. Aj, trzeba naprawiać. Spoko. Naprawiony. Ulepszymy, niech się sam czyści. Gazeta.
Ulepszymy czy nie ulepszymy? Jejku, już późna godzina, a my nic nie zrobiliśmy dzisiaj produktywnego. Już spać? Dobry jesteś. Hmm, zupa z puszki. Pomidorowa może będzie. Pragnienie, pragnienie. No jedzenie nam chyba nic nie da. No nie rośnie tu nic. Nic nie rośnie. Podaj obiad. No właśnie. Czyli tylko zjedz coś na szybko i sok plazmowy. Tylko to nas uratuje. Ale nam się gały świecą. Się wysikaj. Może czas coś kupić. Według przeznaczenia. Wyposażenie rodziny. Co mamy? Aha, to mam. Hmm, czyli muszę to postawić tutaj gdzieś. No przykładowo tutaj. I naprawić. A co możemy kupić? Pojazdy. Elektronika. Co to są te sim points? Kup teraz. Mhm, dobra. Czyli lipa. Telewizor nam niepotrzebny. Komputer. No na razie też nie. Sprzęt grający. Coś by się przydało, żeby nam a, umilało czas. Kupimy sobie boomboxa takiego. Na podłodze, żeby leżał. Nie można, nie można. Aha, bo do kuchni tu jest wejście. Nie można umieścić obiektu na tym miejscu. A już umieściłem. Aj, nie, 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 panie. To będzie chyba w trybie budowania. Nie, nie, nie chcę blatu, ja chcę po prostu. Nie można niczego. Chwycenia nie ma. Hmm. Bo chciałem się tej ściany pozbyć po prostu. Ctrl albo Alt. Aha, no. Niepotrzebne nam to.
Same blaty nam wystarczą na to. Uff, łazienka. No dobra. I teraz... Czy w takim wypadku da się tego boomboxa? No dobra, nie będziemy chyba kombinować. Po prostu musimy kupić na niego stoliczek, urządzenia, kibelki, różna armatura. Maszyna nie dla rutyny, to nie dla nas. Mamy najtańszy zwykły prysznic, tak? To jest zwykły prysznic. Ile kosztuje taki? dziewięćset. A ile on statystyki higiena daje? Higiena dziewięć. Co tu dalej jest? Złagodzenie stresu. Ojejku, to simy stres mają już. Stylistyczne. Co to są zestawy stylistyczne? To chyba nie dla nas coś. Dobra, kuchenki, zmywarki. Nie. Gabinet. To nadal nie to. To nadal nie to. Urządzenia. Elektronik, komfort. Myślę, nie, nie będzie to w komforcie. Różne, nie, nie, nie. Urządzenia, no. Wątpię, żeby szafki były w urządzeniach. Ale zobaczyć. O, są powierzchnie, przecież kurde, ślepy jestem. Stoły, blaty. Co jest tańsze, czy stół, czy blat? Chyba jednak stół. No tak, ale nie możemy tego tu umieścić, bo... <clears throat> bo za drogo. Hmm. Stół, stół. A ten stolik? Co to jest za stolik? Trzeba w takim miejscu umieścić, żeby nie przeszkadzało. No tutaj jak postawimy, to się nie dostaniemy do tej strony. Może tak? O. O, dobra. A co tam? To nam nie jest potrzebne. Tak myślę. No i to chyba też będzie zbędne. Zawsze to jakieś pieniążki oszczędzone. Mieszkamy sami, więc... O. Myślę, że tak będzie najlepiej. Dużo miejsca będzie.
Rozrywka. Bardziej pod sport. Co to jest? Wysoka stawka. Goście z... Mm-mm. Nie, nie, nie. Nie żadnej wysokiej stawki. Aha, zresztą to jest za Simpointsy, więc... Bieżnia, baseball, piłka ręczno-nożna. Czyli rugby. Wszędzie te mikropłatności. Wszędzie. Się trochę denerwujące robi, zważywszy na to, że kiedyś tego nie było. O. Można położyć piłkę ładnie tutaj. Puścimy, zobaczymy, co to jest. Co to jest ten nasz... Muzyka jakaś. Przełącz na... Mroczna fala. Okej, nic ciekawego. Zapada noc, więc kończymy sobie odcinek. Więc do zobaczenia wszystkim. Pa, pa.
Tylko nie koniec odcinka. Fusra subscribe. Mój ziom.